Cześć! Mam dla Ciebie dziś niesamowite produkty, które mogą przemienić Twoje podejście do słodzenia na co dzień. Zacznijmy od szerokiej gamy produktów na bazie erytrytolu, naturalnego słodzika, który jest nie tylko wolny od kalorii, ale także przyjazny dla zębów. Przykładowo mamy dla Ciebie makao od Simpatico. Doskonałe kakao z erytrytolem w wygodnym opakowaniu. Idealny do przygotowania pysznego, gorącego napoju, który nie tylko rozgrzewa, ale nie dostarcza dodatkowych kalorii. Ale to nie wszystko. Jeżeli szukasz czegoś jeszcze bardziej uniwersalnego, zapoznaj się z naszymi produktami Santini, na przykład erytrytol puder to wygodna opcja do pieczenia, a erytrytol w tubie to aż 200 gramów produktu podzielonego na 40 wygodnych saszetek, idealnych do zaniesienia do pracy czy szkoły, a także do zabrania w podróż. Mamy też coś dla miłośników kawy i herbaty. Erytrytol, zwłaszcza w dużym ekonomicznym opakowaniu 1 kg. A dla tych, którzy lubią produkty organiczne, mamy także erytrytol bio ze składników pochodzących z upraw ekologicznych. Ale to jeszcze nie wszystko. Dla smakoszy czekolady mamy coś specjalnego. Czekolada gorzka z erytrytolem i stewią w wersji białej i w wersji black. Pamiętajcie, że nasze produkty są dostępne w różnych pojemnościach i markach. Wybór zależy od Ciebie, ale wybierz zdrowie, wybierz smak, wybierz nasze produkty. Do zobaczenia w naszym sklepie internetowym marketbio.pl.